Nowo otwarty sklep jubilerski Krzysztof Łęcki zaprasza. W ofercie salonu biżuteria złota i srebrna, biżuteria z bursztynem, obrączki, brylanty, zegarki i upominki. Sklep prowadzi także skup złota i srebra oraz naprawy. Sklep jubilerski Krzysztof Łęcki. Zgierz, ulica Długa 14, telefon 512 370 644.
Środa, 2 grudnia, Emila Okupska. Zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Centrum. A dziś w wydarzeniach powiemy m.in. o miłym geście ze strony władz miasta i Zgierskiego Szpitala dla dzieci urodzonych w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym.
Z jednej strony jest to taki miły gest skierowany w stronę rodziców noworodków urodzonych w naszym szpitalu. Z drugiej zaś strony jest to dowód bezpośredniego zaangażowania się włodarzy miasta.
A także zapytaliśmy zgierzan, czy boją się ataków terrorystycznych.
Nie sądzę, żeby nam zagrażali jacyś inni. Jak nie będziemy wtykać palcy w nie swoje sprawy, to nam na pewno nie będą inni zagrażać. Więc pilnujmy swoich spraw, swojego nosa i brońmy swoich narodowych interesów.
Kod zachowania. Jak rozszyfrować bardzo trudne zachowania uczniów? Pod taką nazwą odbyła się konferencja, poprzez którą nauczyciele i opiekunowie mogli dowiedzieć się, jak radzić sobie z trudną młodzieżą. Gościem specjalnym tego spotkania była znakomita specjalistka behawioralna Jessica Minian.
Pomysł zorganizowania prelekcji powstał, ponieważ konfliktowe sytuacje w klasach z dziećmi dają się coraz bardziej we znaki. Konferencja miała na celu pomóc nauczycielom, rodzicom i lekarzom w identyfikacji i zrozumieniu czynników, które wywołują trudne zachowania uczniów. Na licznych przykładach specjalistka pokazała, jak ogólnoszkolne czynniki w połączeniu z brakiem w umiejętnościach psychicznych ucznia przyczyniają się do jego wybuchów ekstremalnie trudnymi zachowaniami.
Jest u nas dzisiaj Jessica Minan. Jessica jest adiunktem Uniwersytetu w Bostonie, jest takim doradcą behawioralnym, która pokazuje, w jaki sposób ona w swojej pracy ze swoimi dziećmi, nauczycielami próbuje wypracować system pozytywnych kodów zachowań. Dla nas, nauczycieli, psychologów, pedagogów, jest niezwykle cenna.
Sala wypełniona była do ostatniego miejsca. Z uwagą i gotowym notatnikiem większość czekała, aby móc zapisać cenne porady. Mówi się, że żyjemy w czasach, gdzie dzieci są trudne, przejawiają zachowania, które nie jesteśmy w stanie dobrze zrozumieć i odczytać. Ten problem nie dotyczy tylko rodziców, ale i pedagogów. Ta konferencja z pewnością przyda się wszystkim obecnym, ponieważ dostarczono im wielokrotnie przetestowane i sprawdzone w praktyce narzędzia do naprawy zachowań uczniów, zarówno w szkole, jak i poza nią.
Tutaj dostajemy konkretną wiedzę, to jest to o wiele łatwiejsze, aniżeli wyczytanie tego z książek i wybranie tego często jeszcze z nie najnowszych publikacji. Także taka konferencja jest niezmiernie potrzebna. Powinno być tego, wydaje mi się, nawet więcej.
To właśnie zachowania dzieci spowodowały, iż jako nauczyciel postanowiłam uczestniczyć w tej konferencji i poruszane tematy są bardzo istotne dla mnie jako nauczyciela, gdyż na pewno wykorzystam. Już nawet ta część, która w tej chwili była, tak? Uważam, że bardzo fajnie, że tutaj jestem.
No, jeśli ktoś tylko będzie chciał popracować nad taką strategią, warunkami tworzenia tych sytuacji edukacyjnych, które by pomagały dziecku w zmianie zachowania, ale też jeśli będzie chciał dorosły wykorzystać tę wiedzę nad kontrolą swoich emocji i swoich zachowań, to na pewno jest szansa na to, żeby uczeń w szkole mógł pracować nad zmianą zachowania przy dużym wsparciu nauczycieli, wychowawców.
Wypracowanie poprawnych metod pracy z dzieckiem na pewno wymaga wiele czasu. Wnioski wysunięte z konferencji mogą okazać się dobrą wskazówką do tego, jak można zrozumieć lepiej różne zachowanie ucznia.
Miły gest na powitanie każdego nowonarodzonego dziecka, a przy tym nietypowa forma promocji Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego imienia Marii Skłodowskiej-Curie oraz naszego miasta. Od końca listopada dzieci, które przyjdą na świat w zgierskiej placówce, otrzymają wyprawkę. Na jakie prezenty mogą liczyć świeżo upieczone mamy i ich pociechy, sprawdzaliśmy z naszą kamerą. W jednych szpitalach jest to ubranko czy środki do pielęgnacji niemowląt, a w jeszcze innych pieluchy. Dzieci, które przyjdą na świat w zgierskim szpitalu, otrzymają książeczki autorstwa Wandy Chotomskiej, Przygody jeża spod miasta Zgierza ze specjalną dedykacją dla rodziców. Książeczki zostaną wręczone wraz z ręcznikami kąpielowymi z wyhaftowanym jeżem i napisem Zgierz. Cała akcja została zainicjowana przez ordynator oddziału neonatologicznego i patologii noworodka Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego.
My cieszymy się bardzo, że miasto wraz z panem prezydentem oraz z dyrekcją naszego szpitala zaangażowały się czynnie w akcję promocyjną zatytułowaną Witaj w Zgierzu. Z jednej strony jest to taki miły gest skierowany w stronę rodziców noworodków urodzonych w naszym szpitalu. Z drugiej zaś strony jest to dowód bezpośredniego zaangażowania się włodarzy miasta tematem liczby urodzeń nowych mieszkańców Zgierza.
Chcieliśmy z jednej strony wspomagać osoby, które rodzą na terenie Zgierza, gdzie dzieci przychodzą tutaj na świat, w jakiś sposób ten ważny moment, żeby został uhonorowany, symbolicznie w jakiś sposób. Pakiecik, który gdzieś budzi pewien uśmiech wśród rodziców, pewien nagradza ten trud, jaki został włożony w fakt urodzenia się dziecka, a również zachęca do tego, żeby te dzieci tutaj przychodziły na świat.
To jednak najważniejsze, że taki pomysł podoba się pacjentkom.
No, uważam, że jest to bardzo miły i zaskakujący gest oczywiście. No nie ma nic lepszego niż po prostu trafienie na taki szpital, który po prostu dba o swoich pacjentów. Tak jak tutaj po prostu cały personel naprawdę bez zarzutu. Wszystko na <laughs> najwyższym poziomie. Wszyscy mili, uprzejmi, naprawdę. <laughs>
Słowa pacjentki są najlepszym dowodem na to, że w zgierskim szpitalu naprawdę warto rodzić. Dodatkowym atutem jest to, że oddział ginekologiczno-położniczy, jak i neonatologii i patologii są wyposażone w nowoczesny sprzęt i doskonałych specjalistów.
Rodzą u nas pacjentki z bardzo różnych stron województwa, nawet powiedzmy z odległości ponad 70 km przyjeżdżają do nas, żeby urodzić swoje dziecko. I taka akcja promocyjna pozwala nam przede wszystkim na dotarcie do tych pacjentek, bo to się rozchodzi, które jeszcze może o nas nie słyszały. Liczba porodów nam wzrasta, a z dostępnych mi danych wynika, że w innych szpitalach województwa łódzkiego w 2015 roku będzie mniejsza niż w roku poprzednim. Jest to niewątpliwie sukces wszystkich tutaj zatrudnionych i gdyby nie to, że warunki lokalowe, które mamy niestety nie najlepsze, nie poprawiły się do dzisiaj, to moglibyśmy liczyć na znacznie większą liczbę porodów.
Do tej pory miasto zamówiło już 100 takich zestawów, jednak przy takiej liczbie urodzeń zapas może się szybko skończyć. Być może jeśli ten pomysł się sprawdzi, a i środki finansowe na to pozwolą, w przyszłości taka wyprawka może powiększyć się o kolejne gadżety. Spore zamieszanie wśród zgierskich kierowców wywołała nowa organizacja ruchu wokół bloku przy Targowej. Dla jednych ta zmiana ma swoje uzasadnienie, natomiast drudzy mówią, że nie tędy droga. Komu przeszkadza, a dla kogo jest to udogodnienie, sprawdzał Rafał Woźniak.
Jadąc na przykład od ulicy Hożej, nie tak łatwo dostaniemy się na Targową. Możemy się mocno zdziwić, ponieważ zakaz goni zakaz, a to nie wróży nic dobrego. Jeśli ktoś wpadłby na pomysł tak jak my, aby dostać się na Targową ulicą przy blokach, musi go sobie szybko wybić z głowy i szukać innego rozwiązania, ponieważ przywita nas zakaz wjazdu. No to może skręcając w drogę, która znajduje się przy rynku, co prawda wjedziemy na Targową, ale musimy pamiętać, że jest to ulica jednokierunkowa, czyli możemy tylko skręcić w prawo.
To jak w takim razie dostać się na osiedle? Niestety, musimy zrobić spore kółko, aby w końcu zgodnie z przepisami wjechać i zaparkować przy blokach. Pytanie, czemu mają służyć te liczne zakazy wjazdu?
No bo tu mieszkam i nie było można się ruszać, bo samochodu było pełno. Nie można było nawet przejść przez jezdnię.
Czyli jak był rynek, to tutaj wszyscy parkowali.
Tak. A nie daj Boże, jak było Wszystkich Świętych, jak zbliżało się. To nie było można tu przejść. A kto mieszka tu, to nie mógł nawet sobie swojego samochodu zaparkować.
Oczywiście znajdą się też tacy, którzy lubią sobie ułatwiać życie, w tym wypadku akurat łamiąc prawo. Tym zmotoryzowanym wydaje się chyba, że zakazy i ograniczenia nie obowiązują ich. Co prawda niektórzy mieszkańcy, jak i przyjezdni dziwią się i nie potrafią zrozumieć, czemu ma służyć ta zmiana organizacji ruchu.
No trochę za niedobrze. Trzeba więcej paliwa, trzeba jeździć okrężną drogą od tyłu.
Pani jest mieszkanką tutaj?
Tak.
Czyli nie bardzo, tak.
No nie bardzo, nie bardzo. Mogą zmienić, jak chcą.
No dość ciężko w ogóle jest tutaj zaparkować, wykręcić, manewrować. Faktycznie ten wyjazd nakazuje teraz w tej chwili w prawo, tak? Trzeba objechać cały rynek, żeby z powrotem wyjechać głównie na główną ulicę, na miasto, więc no ogólnie trochę ciężko. Mogłoby trochę być to w jakiś sposób dogodniej dla poruszających się samochodami.
Jak widać, zdania co do wprowadzonych zmian są podzielone. W grę wchodzi spokój mieszkańców, a z drugiej strony szybkość dotarcia do celu. Może się okazać tak, że jak niespodziewanie zakazy się pojawiły, tak znienacka znikną i wszystko będzie jak dawniej.
Po ostatnich atakach członków Państwa Islamskiego w Paryżu po raz kolejny aktualne staje się pytanie, na ile możemy czuć się bezpiecznie we własnym kraju. Zgierzanie mają obawy, że do podobnych ataków mogłoby dojść w Polsce. Czy nasze miasto jest na taki czarny scenariusz przygotowane?
Polska nie bierze udziału w nalotach na Syrię, nasze wojska z Iraku zostały wycofane już dawno, niemniej wciąż postrzegani jesteśmy jako sprzymierzeniec krajów zachodnich. Ilość muzułmanów w przeliczeniu na ilość mieszkańców jest nieporównywalna pomiędzy Polską a Francją. Potencjalnym terrorystom w naszym kraju zdecydowanie trudniej byłoby wmieszać się w tłum. Nie wszyscy zgierzanie przyjmują takie argumenty i uważają, że trzeba mimo wszystko trzymać rękę na pulsie.
Czy generalnie jeszcze póki co się nie boję, bo myślę, że nas to nie dotyczy, że są kraje bardziej zaangażowane w Syrii i w pozostałych krajach zagrożonych, ale myślę, że powinniśmy mieć to na uwadze i jednak nasze bezpieczeństwo trochę mimo wszystko poprawiać. Większe dotacje dla agencji odpowiedzialnych za nasze bezpieczeństwo.
Boimy się. Boimy się.
I tak, i nie.
No tyle mogę tylko powiedzieć. No to zależy, jakie mamy służby, jak one będą nas, tak, jak funkcjonować. To jest trudno powiedzieć.
Nie sądzę, żeby nam zagrażali jacyś inni. Jak nie będziemy wtykać palcy w nie swoje sprawy, to nam na pewno nie będą inni zagrażać. Więc pilnujmy swoich spraw, swojego nosa i brońmy swoich narodowych interesów.
Nie, nie boję się, bo mnie, zwykłego człowieka, nic nie ruszy.
My sami możemy w pewnym stopniu przeciwdziałać ewentualnym atakom, na przykład przez obserwację tego, co się wokół nas dzieje, zwracać uwagę na pozostawiony bagaż, orientować się, gdzie są najbliższe wyjścia ewakuacyjne. W przypadku wystąpienia zamachu w naszym mieście do akcji wkroczyłyby odpowiednie służby ratunkowe.
W przypadku ataku terrorystycznego służbą wiodącą w przedmiotowym temacie jest policja, a straż pożarna jest służbą pomocniczą. W związku z tym w przypadku wystąpienia ataku terrorystycznego, no nasze działania będą polegały głównie na ewakuacji mieszkańców czy osób przebywających w danym budynku czy w terenie otwartym. Zawalenia konstrukcji po ewentualnym wybuchu Straż Pożarna dysponuje specjalistycznym sprzętem oraz grupą poszukiwawczo-ratowniczą wyposażoną w specjalistyczne urządzenia takie jak geofony oraz psy poszukiwawcze.
Trudno mówić o tym, czy jesteśmy przygotowani na ewentualny atak terrorystyczny, ale w przypadku wystąpienia jakiegoś aktu terroryzmu lub katastrofy, Zgierz posiada magazyn ratunkowy, w którym znajdują się wszelkie pomocne rzeczy.
Jesteśmy w tej chwili w magazynie ratunkowym Urzędu Miasta Zgierza. Ten magazyn służy, to pomieszczenie konkretnie, w którym teraz jesteśmy, służy do zgromadzenia rzeczy, które na wypadek jakichś zagrożeń, czy to czynników przyrody związanych z jakimiś huraganami, wiatrami, czy innymi rzeczami, mogą służyć dla ochrony dobytku mieszkańców miasta, zabezpieczenia czasowego budynków, zabezpieczenia dachów.
Warto dmuchać na zimne i być przygotowanym na wszystko, bo żyjemy w czasach trudnych i mało kto jest w stanie przewidzieć, co będzie za 5 czy 10 lat.
Kiedy dni stają się coraz krótsze, a noce coraz dłuższe, w przejściu z jesieni do zimy przeżywamy okres kościelnego roku liturgicznego nazywanego Adwentem. Jest to bogaty w symbolikę czterotygodniowy okres przygotowania do Bożego Narodzenia oraz wzmożonego oczekiwania na koniec czasów i ostateczne przyjście Jezusa Chrystusa. Adwent jest wyjątkowym czasem dla chrześcijan. Słowo to pochodzi z języka łacińskiego adventus, które oznacza przyjście, a dla starożytnych Rzymian oznaczało oficjalny przyjazd Cezara. Z kolei dla chrześcijan to radosny czas przygotowania na przyjście Pana, które musi rodzić radość. Dlatego też Adwent jest nie tylko czasem pokuty, a raczej czasem pobożnego i radosnego oczekiwania.
Dla nas, ludzi wierzących, tym jest Chrystus Przyszedł kiedyś jako Mesjasz i te święta, które będziemy przeżywali w najbliższym czasie, mają nam to uświadomić, ale jest jeszcze ważniejsze przygotowanie to na to ostateczne spotkanie, bo każdy z nas wie, w jakim kierunku biegnie i czego oczekuje, że to, co czeka nas w przyszłości, to jest życie wieczne i na to zasługujemy. 4 niedziele Adwentu, tak jak wskazują świece w tym wieńcu adwentowym, to czas, kiedy my rozpatrujemy, co trzeba zrobić, w jaki sposób, żeby nie zmarnować danych nam chwil życia codziennego i ubogacać się nawzajem, i wzrastać w miłości, i odkrywać dobro, i zachwycać się pięknem, ale równocześnie być świadkiem w tych trudnych czasach tego, kim jest dla mnie Chrystus i na to pytanie umieć sobie odpowiedzieć, ale równocześnie jeszcze coś więcej, czyli apostołować, żeby wyjść naprzeciw tym, którzy może poszukują, albo może gdzieś są zamknięci, bo pogubili się w życiu. Od tego jesteśmy my.
Najbardziej charakterystycznym zwyczajem adwentowym, zwłaszcza w Polsce, są roraty. Jest to msza święta sprawowana ku czci Najświętszej Maryi Panny. W kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny takie nabożeństwo odprawiane jest codziennie przez cały ten okres o 7 rano. Wraz z adwentem w kościele katolickim rozpoczyna się nowy rok liturgiczny, a każdorazowo z okazji rozpoczęcia roku jubileuszowego w bazylikach większych w Rzymie otwierają się tzw. Święte Wrota. Tym razem święte drzwi nazywane są bramami miłosierdzia i otworzą się nie tylko w Rzymie, ale także w wybranych kościołach na całym świecie, w tym także w naszej diecezji i w naszym mieście.
Myślę, że nasz Kościół powinien jeszcze bardziej być dumny, bo zostaliśmy wyróżnieni w archidiecezji. Jesteśmy jednym z 11 kościołów, który będzie miał tak zwaną bramę miłosierdzia, czyli drzwi, gdzie przechodząc i trwając na modlitwie, będzie można zyskać specjalny odpust tego roku miłosierdzia. Planujemy, i tak jest w założeniu Kurii Metropolitalnej, że od godziny 15 do ostatniej mszy świętej sprawowanej w tym kościele będzie możliwość adoracji Pana Jezusa, będzie odmawiana codziennie koronka do miłosierdzia Bożego i będą inne modlitwy. Zatem już dzisiaj bardzo gorąco i serdecznie do tego zapraszamy.
Oprócz tego kolejnym ważnym wydarzeniem w tym roku liturgicznym jest 1050. rocznica chrztu Polski.
To, co stało się kiedyś, dzisiaj powinno być znów odkrywane. Jaką wartość ma powrót do korzeni i uświadamianie sobie, jak się tworzyła nasza historia i co my w tej historii też zostawimy. To jest bardzo znaczące. Będziemy starali się, żeby wszystkie uroczystości, które związane są czy samym przeżywaniem rocznic, były uwypuklone i pokazane w takim świetle bardziej jakimś przejrzystym, ale i żeby odbywały się również takie spotkania, które będą nas ubogacały.
Najważniejszym elementem obchodów 1050. rocznicy Chrztu Polski będą uroczystości w dniach 14-16 kwietnia 2016 roku w Gnieźnie, Poznaniu i okolicach. To właśnie w tych dniach przypada rocznica. Te trzydniowe obchody zakończy spotkanie na stadionie Lecha Poznań 16 kwietnia. Na koniec pragnę Państwu przypomnieć o trwającym głosowaniu na Zgierzanina Roku w ramach plebiscytu, który tygodnik Panorama Zgierska organizuje wspólnie z Telewizją CENTRUM. Kto został nominowany i jak głosować, przeczytacie Państwo w Panoramie Zgierskiej oraz na facebookowym fanpage'u tygodnika. Kończymy środowe wydarzenia. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam w piątek o 18:30. Do zobaczenia, pozdrawiam.